Shooting stars. Didn't even get to cross.
Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Czy kiedykolwiek oglądaliście serial Władcy Móch i zadaliście sobie pytanie, dlaczego wszyscy traktują Czesia normalnie, choć ewidentnie jest on inny i to wcale nie w normalnym znaczeniu? Niemalże w każdym filmie, gdzie występują zombie, ludzie są pożerani i uciekają. W serialu natomiast nie dość, że dzieci traktują Czesia normalnie, to jeszcze dorośli nie widzą w tym nic nadzwyczajnego. W jednym z odcinków higienistka badała Czesia, a ten nie wykazywał funkcji życiowych. Tak samo dziwną rzeczą jest to, że ma on zielony od gnicia kolor skóry oraz widoczne kości na nodze oraz wystający kawałek mózgu. Zapewne w normalnych warunkach jego ciało wydzielałoby odór w promieniu kilkudziesięciu metrów. Jak wiadomo z nieoficjalnych źródeł, dzieci i dorośli traktują Czesia tak, jakby był człowiekiem trochę innym i specyficznym, dlatego przymykają na wszystko oko. Zacznijmy od tego, dlaczego Czesio stał się zombie. Nie dowiemy się tego z serialu, jednak reżyser jako powód podał to, że Czesio od dziecka chorował na różne schorzenia, między innymi wady rozwojowe takie jak opóźnienie w rozwoju i dysleksja, a także wiele niewspomnianych wad genetycznych, takie jak skrzywienie kręgosłupa. Umarł on w wieku ośmiu lat i powstał jako zombie, aby już na zawsze pozostać w gnijącym ciele ośmiolatka. Jednak śmierć była dla Czesia wybawieniem. Chłopak strasznie cierpiał na różne schorzenia, co łączyło się z wielkim bólem i problemami związanymi z życiem w społeczeństwie. Dopiero po śmierci odnalazł ukojenie i spokój. Czesio je znacznie więcej niż inne dzieci. Może o tym świadczyć fakt, że przez brak żołądka lub jego przegnicie nie odczuwa sytości i musi jeść dużo. Czesio śpiewa kościelne piosenki i określa je jako gorzkie żale, jednak twierdzi, że są wesołe. Może to świadczyć o tym, że Czesio podczas ceremonii jego pogrzebu już był zombie i słyszał w trumnie te piosenki. Jako iż był to jego pierwszy moment w życiu, w którym nie czuł bólu, to te właśnie piosenki kojarzą mu się z radością i szczęściem. Potrafi oswajać muchy. Nie jest to dziwne, biorąc pod uwagę fakt, że muchy lubią rozkładające się ciała. Jego dziura w głowie pochodzi od tego, że uderzył się w lastryko. Nie wiadomo jednak, czy było to bezpośrednią przyczyną śmierci, czy wszystkie choroby razem wzięte. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeśli się spodobało, zostaw łapkę. Przez nadmiar pracy przyszłe odcinki ukażą się dopiero w następnym tygodniu. Do zobaczenia i cześć.